Na wstępie tego filmu chciałabym Was bardzo przeprosić, ponieważ jakość tutaj nie będzie idealna. Niestety zdarzyło się tak, że film nam trochę się zepsuł po wstawieniu i nie jesteśmy w stanie teraz tego w ogóle uratować. Uratowaliśmy to, co się dało, wycięliśmy fragmenty, które były całkowicie zniszczone. Nie wiemy, co spowodowało. Spowodowało to najprawdopodobniej program. Bardzo przyłożyliśmy się do tego filmu i jest nam przykro. Nie chcieliśmy go usuwać z tego względu, że to była naprawdę pierwsza jazda z Siwym na kantarze. No i tego nie odtworzymy drugi raz. Martwiliśmy się, że cały film przepadnie, a przyłożyliśmy się do niego bardzo. Jest nam z tego powodu również przykro. No ale mam nadzieję, że te małe niedogodności nie będą Wam na tyle przeszkadzać, no bo uratowaliśmy to, co się dało. Fragmenty gorsze są bardziej pod koniec filmu, na początku nie powinno Wam nic przeszkadzać. No ale po prostu nam również jest przykro, bo to miał być pierwszy film, rozpoczęcie daily, rozpoczęcie kanału i wszystkiego i chcieliśmy zacząć to tak, wiecie, porządnie, od początku do końca, a wyszło jak wyszło. Niestety pierwszy film trochę nam ucierpiał. No ale mam nadzieję, że to nie przeszkodzi Wam w dalszym oglądaniu i że wszystko będzie w porządku. Szybka rozgrzeweczka. Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Madzia i dziś zapraszam Was na mój pierwszy odcinek 30-dniowego daily. I dzisiejszym tematem będzie jazda na kantarze z Siwym. Będziemy to robić po raz pierwszy. Nigdy w życiu nie jeździłam na kantarze z Siwym, nie próbowałam, więc nie mam pojęcia, co z tego wyjdzie. Mamy problemy z jazdą na ogłowiu, więc może być ciekawie. Mam kantar i uwiąz dla Siwego, idę go złapać, a mój chłopak w tym czasie przygotuje sprzęt do jazdy. Tutaj mam moją skrzynkę na szczotki. No i w środku oczywiście znajdują się niezbędne szczotki. Tutaj mam podzielone szczotki dla Siwego i Soniki, bo to są dwa moje koniki. Ej, zrymowało się, jak fajnie. <laughs> No i tyle. I zabieramy się za czyszczenie. Jedziemy standardowo, obowiązkowy Magic Brush. Nie wyobrażam sobie czyścić teraz konia innym zgrzebłem. No i moja ulubiona szczota, miotełka. Uwielbiam ją czyścić, nie wiem, po prostu jak o, tu jest taki piasek, to po prostu bierzesz go tak i tak najpierw go strzepujesz, później przyjeżdżasz Magic Brushem i nic nie leci do oczu. Nie wiem, mi to działa. Michał twierdzi, że nie lubi tej szczotki, ale ja lubię. No i czyścimy. Można zrobić takie przyspieszenie na czyszczenie. Poprosimy montażysta. Dziękuję.
Zrobimy mu jeszcze grzyweczkę. W końcu mu się położyła ta grzywa, bo przez cały czas sterczała mu tak ani do góry, ani na dół, więc czekaj, będę psikać. W ogóle taka ciekawostka, używam po prostu jakiejś zwykłej Joanny Jedwab. Nie mam końskich odżywek dla koni. Ja jestem tym oszczędnym koniarzem. Przyszedł czas na osiodłanie konia. Tutaj mamy przygotowany sprzęt przez Michała. Na dzisiaj wybrałam taki granatowo-różowy czaprak z Matesa, który z Siwym wygraliśmy w konkursie Mistera i Mister od Horse and Pony. Wstawię Wam tutaj gdzieś zdjęcia z tej sesji, dzięki której wygraliśmy ten czaprak i mogłam go sobie sama skonfigurować. To jest mój ulubiony czaprak, tak swoją drogą. Tutaj mam przygotowany kantar, w którym będę jeździła razem z Siwym, ponieważ ten jest trochę za duży, więc myślę, że byłoby nim ciężko. Easy będzie kaszlał nam cały czas w tle. No i tutaj mamy ogłowie, ponieważ najpierw zacznę jednak jazdę na ogłowiu, bo nie wiem, jak to będzie, kiedy od razu zaczniemy na kantarze. Siwy jest młodym koniem, więc najpierw chcę mu pokazać, sprawdzić, czy chodzi dzisiaj dobrze, a później przejdziemy sobie na kantar, żeby on ogarniał, co się dzieje, bo dla niego to będzie też coś nowego. No i tutaj mamy siodełko z popręgiem. Swoją drogą ten sprzęt czeka już na czyszczenie. Więc może w kolejnym odcinku. <laughs> No i ochraniacze. No i tyle. Ochraniacze, wszystko mamy. Tylko ja się później jeszcze ubiorę. Więc zaczynamy. Siodłanie się. To jest dziecko wojny. Patrzcie na jego łeb. Tu, tu, uszy. Ja nie wiem, on wszędzie wsadza ten łeb. Nie mam, <laughs> mam słuchu do tego dziecka. On nigdzie, nigdzie nie jest poharatany. Zawsze tylko na łbie. Ja nie wiem, co robię tym łbem. Nie wiem, naprawdę, przysięgam.
Wypadło ci jedno.
Oj, ten klocek już jest zepsuty. Boże, trzy razy. Ten rzep już jest zepsuty, on w ogóle nie trzyma. On już mi wypada cały czas. Na placu go znajduję. W końcu go zgubię.
Takie krótkie strzemionka, bo Lena jeździła. Zostanie. Nie, na jedynkę, bo ty ostatnio utyłeś. Utył koń. Ale dzisiaj on wyjątkowo kaszle. Całe lato nie kaszlał.
Bo się cieplej zrobiło.
Przejdź. Możemy później zrobić mu inhalację. Jak jest inhalator odpalony, naładowany. Też będzie jakaś... No. Ja już znów widzę, że ty w te szczotki wejdziesz. Już odłożymy. No i patrz, i co żeś zrobił? Siodło żeś mi przewrócił. Ej, dzisiaj nie jest taki gruby. Dzisiaj bez problemu podpięłam. On wczoraj coś utył. Wczoraj miał taki nadymany dzień, że nie dało się go w ogóle podpiąć i na jeździe i tak dalej. A dzisiaj normalnie, bez problemu. Schudł przez noc po treningu. <laughs> Dosłownie. Jeszcze luz jest. Chyba na razie może być. Taką siwy ma ksywkę. Wszyscy na niego mówią koń parkujący. A jak go postawisz, tak stoi. Bo jemu się nie chce po prostu chodzić, jest leniwy. Dlatego. Leniwy koń. Tutaj szykuje się mój luzak, ponieważ będzie mi rozgrzewał siwego. Tak mamy z chłopem ugadane, on mi rozgrzewa, ja wchodzę i jest super. On się cieszy, ja się cieszę i wszyscy są zadowoleni. No, oprócz może siwego. Z siwym rozpoczynamy sobie najpierw rozprężenie na ogłowiu, z tego względu, że jest to młody koń. Co prawda ma już 6 lat i dla niektórych może nie będzie aż taki młody, ale siwy został zajeżdżony jakieś 1,5 roku temu, a pod siodłem jeździł z przerwami, bo jak widać tutaj nie mamy hali, więc siwy jeździ w okresie wiosenno-letnim, a jesień, zima zwykle stoi, więc te wszystkie miesiące odpadają, zwłaszcza że w Polsce jest dłużej zimno. No i Jego po prostu rozwój jest troszkę taki spowolniony, że tak powiem. Więc wiem, że dla Siwego będzie wyzwaniem pewnie jazda na kantarze. On może po prostu nie zrozumieć, o co nam w ogóle chodzi. To jest taki koń, który wymaga takiego podejścia spokojnego, trochę jak do dziecka. Ja wiem, że konie to są jak dzieci, ale Siwy to naprawdę jest jak takie dziecko, dziecko. I do niego trzeba na spokojnie. Więc najpierw chcę mu pokazać, że jest jazda, żeby później wiedział, że na kantarze też jest jazda. I zobaczymy, czy ogarnie chłop, czy nie. Siwy został zajeżdżony, jak miał 4,5 roku. Przez to, że był drobnej postawy, był wysoki i chudziutki jak taka szkapa. Nie miał w ogóle równowagi, jakby miała na niego usiąść, to siadałabym bardziej na same kości. Dlatego zdecydowałam się poczekać z tą zajazdką. No i po prostu jest dalej taki młodziutki. Przez to, że zaczął później, no to dalej jest po prostu młodziutkim koniem i wciąż cała droga nauki przed nami. Michał w sumie co dopiero zaczął swoją przygodę z jeździectwem, ale się wkręcił i daje radę. Powoli do przodu. O, super! Troszkę zaczyna puszczać tą szyję, bo on taki trochę spięty. Trzeba go tylko pilnować, żeby on się nie chował pod siebie, ale schodził sobie do dołu, bo teraz troszkę się podniósł. Tak, puszczamy szyjkę. Łydką i koło. Zewnętrzną wodzę. Pamiętaj o zewnętrznej wodzy i prawej łydce teraz. O, trzymamy prawą łydką. Troszkę żwawiej, bo on śpi. Okej, wyjedź z koła, nie męcz go na tym kole. Łapiemy dobre momenty. Tak, dobrze. Powoli, powoli, tak, super, dobrze. No, dalej, dalej i utrzymuj. Tak. I zewnętrzną troszkę. Tak, i prawą łydeczką. Tak, dobrze, dobry koń. Parkujący koń part 2. Part 2 powinno być w sumie. Będę zakładać czapsy chłopa na adidaski. Z tego względu, że moje oficerki na razie są w opłakanym stanie. One gdzieś tam u siebie umierają, nawet nie wiem gdzie są, ale czekają na naprawę. W sensie czekają, aż się zabiorę na naprawę. Więc mam takie super siodło, że nie da się na nim jeździć po prostu bez czapsów, bo te, nawet nie siodło, puśliska strasznie szczypią, strasznie, po prostu robią takie rany.
Że będę miała takie duże łydki. Bo ja nie mam żadnych innych butów oprócz moich oficerek. Tu i koń parkujący. Patrzcie. Klasa. Nie? Jaka łyda. Jak moje udo. Dobra. I jeszcze szefunio poproszę kask. Kask jest bardzo ważny. To jest podstawa. Bez kasku nie wsiadam na konia. Chociaż czasem wsiadam tylko na sesję, ale są wyjątki. Mucha mnie zaatakowała. Zapinamy kaskunio. To jest w sumie kasko, więc... O ja, to trzeba to wszystko popoprawić. O. I bacika poproszę. I czas na kantar.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave, but now I'm seeing all the signs. I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Zmieniamy mu ogłowie na kantar. Siwy jakiś dzisiaj rozbrykany, więc mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Siwy, pozwolisz mi? Zobaczymy. Jeździmy bez ogłowia. No może na to się aż nie porwę.
Oj, myślę, że chyba za mały, czy nie? Czy będzie?
Właśnie lepiej jakby miał troszkę taki ciaśniejszy, żeby mu tak nie latał, bo zawsze jak kantar to żeby w oczy nie wchodził.
Ciśniejszy.
Już bez ogłowia. Pewnie będzie jeździł <laughs> tam, gdzie mu się będzie chciało. Ale zobaczymy, zobaczymy. Zawsze jeszcze bacikiem mogę mu pokazywać kierunek. Ale dziwnie, pewnie na pewno będzie dziwnie. On nie będzie rozumiał, o co mi chodzi. Siwy, popatrzcie. Siwy. Ale czekaj, <laughs> źle mu to zapiąłeś.
Jak?
<laughs> On musi mieć to tutaj, na tych kwadracikach.
Na kwadracikach?
Tak.
Ruszamy. Let's go. On nie wie, co się dzieje. Ja czuję to, że on ma mindfucka w głowie. Ale to przecież nie ma większej różnicy. Po prostu idzie. Po prostu. On jakoś tak dziwnie tą głową, tak. On tak się na mnie patrzy, jak dziki mustang i ma takie: jeśli myślisz, że pokonasz mnie, to mi ta piosenka wlecieć właśnie ze mnie. Ale dziwnie. On tak inaczej idzie, wszystko.
Is this really happening?
Myślałam, że bryknie
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Zatrzymał. Łukasz! Jezus Maria, no. Przestań, no. Nie. Hello. To nie. Musimy się ogarnąć. Ogarnij się. To nie jest takie trudne. Ej! Ej! No nie mogę, no. Chcę, żeby przestał. Bryknął grzecznie. Grzeczne zagalopowanie. Grzeczny galop. Grzeczny. Tak, spokojnie. Dobra. Super. Ciężko było galopować, ciężko było skakać, bo biegnie na przeszkodę, a on galopuje brykając.
A czemu on tak bryka?
Bo mu się galop z lotnymi myli. On myśli, że ma lotne robić. Chociaż nie wiem, w sumie, on mi się wydaje, że on też poczuł wolność po prostu. Teraz. Jakoś tak go chyba to wie, że może. Nie wiem. Zapytaj się go. No taki niegrzeczny koń, widzicie, taki knurny do przodu i w ogóle. Siwy za niedługo będzie miał złą reputację, że straszny brykacz. No dobra. Więc myślę, że zakończymy. Chyba już tym po prostu.
Nie było łatwo, jestem zasapana, bo chciałam uzyskać na koniec po prostu, żeby galopował, a nie żeby brykał, żeby się nie uczył takich rzeczy. Tak, siwy? No ale ogólnie na samym kantarze sprawuje się dobrze. Siwy dzisiaj po prostu poczuł się jak dziki mustang, a ja normalnie jak jakiś zaklinacz koni. Myślę, że to na dzisiaj wystarczy, więc po prostu do zobaczenia w następnym odcinku, czyli jutro. Przyjdziemy. Chodź, Siwy, idziemy.